Hej, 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 to Sarameda. Dzisiaj mamy Turtwig Day. Ja w końcu mogę wziąć udział w jakimś Community Day. Ze mną jest ekipa, łącznie z Hikoikosem na czele. Właśnie idziemy na Deoxysa, zobaczymy, co wyjdzie. Ja złapałam już pierwsze dwa Turtwigi, ale nie były shiny. Zobaczymy, ile shiny mi się uda złapać na tym Community Day.
No.
Nie mów, że mnie wrzuci.
No oby nie.
Dobra.
No właśnie.
Zacięło.
No dobra, to lecimy z Deoxysem.
To jest forma szybkości. To jest forma ataku.
A tak?
To jest atak chyba, tak.
O,
To jest forma ataku.
A tam
Dobra, wybiorę poprawną wersję tego challenge.
<laughs> Lol.
Chcę się przygotować.
Tak.
A, wrzuciło mi Tyranitara z Fire Blastem.
Super efektywne ciosy tutaj mojego tyrka z atakiem mrocznym.
Ja mam swojego Metagrossa.
Co?
Dobra, już nie ma połowy. Okej, zbity.
Jak to
Nie, bo nie chcę mi się nagrywać tak tego całego.
Zbity. I to możesz do Pokemon.
Nie, no nie możemy na to pozwolić.
No dobra, w końcu Tyranitar super efektywny. Ty wrzuciło mi Tyranitara z Fire Blastem.
No co, ty z Fire Blastem?
No what the fuck, brawo.
No, bo to
No, w sensie, że Pokemon super.
pobrało. Tak, pobrało, ale nie Fire Blasta.
Patrz, no mi też wybrało Tyrka z Fire Blastem.
<laughs>
Nie, o tak.
Teraz to dopiero zaczyna się połowa, już leci. Spada ładnie ten cyborg.
No i dobrze, zażeramy go. No mój się jeszcze póki co ładnie trzyma.
Trzeci.
Nie, ja straciłam na razie jednego Pokemona. Gin.
Ja miałem sety. Wysłałem i zostało 170.
O nie, zarąbał mi Tyrka.
A my jedziemy robić kabaty? Nie, tak.
Tak, Habaty, no to jesteś nawet... Masz. Boże, jak to jest...
O, teraz Androni.
Moje. Mój Umbreon też, no to mamy dwa Umbreony. Gin, że jest do diaska. Ale to zabawnie wygląda. Umbreona takiego małego, kurde, taki mały Umbreona wielkiego Deoxysa. Zszedł.
Ten wiatr mnie zaczyna denerwować.
627.
Okej.
Chwilę przyjaźni do
O, zaliczyłem przy okazji zadanie. Okej, dobra, mam 11 bali. Zobaczymy, czy mi się uda w ogóle, słuchajcie. Spróbujmy na to. I jak on się... O, dobra, zmarnowałam bola w dość beznadziejnie głupi sposób, nie? Nie, będzie ciężko go złapać, cholera. Spróbujmy go na tym złapać. Tylko niech on przestanie skakać i w ogóle poskacz sobie. Dobra. Przydałby mi się. No kurwa. Dobra, uznajmy, że tego nie słyszeliście. Czy ja właśnie zmarnowałam w jeszcze beznadziejnie głupi sposób bola? Tak. No nie, no weźcie, no. Ale spoko, mam 43, więc nie jest tak źle. Great. Jeszcze jednego greata muszę wrzucić, to mi się zadanie zaliczy, więc będzie bardzo dobrze. No nie. Nie no. No i strike broken, świetnie. Ja coś czuję, że dziada nie złapie. Nice. O nie. Ej, no już nie mam pomysłu, jak go złapać w ogóle. Zostałem jeszcze 3 bale. No weź się złap. Ej, no nie, no to... O, no jeszcze zmarnowałam bola, po prostu. Brawo. Dobra, złapał się. Ale Community Day łapać Turtwigi do Parku Saskiego.
Ale jest.
Trochę już tych Turtwigów mi to wyskoczyło, ale żaden oczywiście shiny, jak zawsze. Spróbujmy go złapać, bo przecież muszę mieć Torterrę, nie? Skoro mam w grze, to muszę mieć i tutaj. W sensie, wiecie, w grze na konsolce, tak? Dobra. Coś tam wyłazi, coś tam wyłazi. O, super, catch free 3 razy Turtwiga. Sorry, ale ja ją po prostu przewalam na przemiał, bo ja nie mam miejsca. Że do tego mój internet jest tak złośliwy dzisiaj, że naprawdę. Żaden shiny. Nie. Nie mam żadnego shiny, jak mnie to boli w ogóle. Co to ma być?
A chyba najbardziej mnie drażni to, że mój internet się dzisiaj strasznie buntuje i to okropnie. Chodźmy do Rocketsów. O, są i Rocketsi, brawo. No i znowu internet, tak? Po prostu przepięknie. Za każdym razem, kiedy idę na community day, mój internet musi kisnąć. No, brawo. Się pogniewam na swój internet i to bardzo zaraz. Ej, patrzcie, w ogóle jaka niespodzianka kompletnie wiatru. Hipopotas. Cześć. Ale ty jesteś piękna. Ale dobra, żeby mi nie uciekł i żebym miała pewność, że go na pewno złapię, to zróbmy tak. No, złap się, złap się, złap. Oczywiście internet nawala, ewentualnie nie internet, tylko Niantic znowu zaczyna, że tak powiem, rozwalił Community Day'a, bo coś tam z, wiecie, z internetem. Jest, dzień dobry, dziękuję. Nie wiem, jakie imię, Boże. Dobra, dzięki, Ju niech się nazywa, a co? Jest piękna. Tamci se poszli, w ogóle zapomnieli o mnie, dobra. Powiem wam, że do tej pory nie mam ani jednego shiny, ani jednego i mnie po prostu, że tak powiem, to boli. Co to jest w ogóle, żeby nie mieć shiny, nie? Dla mnie to jest po prostu nie shiny, oczywiście, bo po co? Po co, dlaczego? Rozłapmy jakiegoś, bo muszę mieć Torterrę. W ogóle Sasku Park jest, w parku saskim jest naprawdę pięknie, w ogóle słyszę jakąś muzykę, więc pewnie jakieś są koncerty. Jest naprawdę ślicznie o tej porze roku. Idealne miejsce po prostu na spacery. O, widzicie? I znowu, nie wiem, czy to internet, czy to, że tak powiem, gra mi się znowu przywiesza, tak? No po prostu przecudownie i w ogóle nie. Nie no, super, dziękuję, ja już cię nie łapię. O, świetnie, zwiał, więc jeszcze lepiej. Dobra, zobaczmy, co jest tu. Ile się namnożyło w ogóle tych turtwigów tutaj? Nie. Nie. Bo oczywiście, że nie. A ten? No oczywiście, że nie. Bo po co? Nie. A jak, żeby inaczej? No bo przecież Sarameda nie dostanie teraz shiny, kurde. Masakra jakaś po prostu. Masakra. Ja chyba jeszcze w ogóle, nie wiem, lura odpalę. No to Incesa, Boże, bo może pomoże, chociaż wątpię w to. Ale marnie to coś widzę. Jak to może, co to może się dziać, jak to w ogóle może być? Dlaczego? A może ten? Chodź tu. Nie. Ła jak? I nie, i nie. Nie, i nie. I brak shiny, brak shiny, brak shiny. No złap się, mendo jedna.
Dobra, spadaj w cholerkę. Tylko co za community day.
Cholera.
Ja do tej pory po klikaniu tych wszystkich Turtwigów nie mam ani jednego, kurna. Ani jeden shiny.
13.
A ona ma 13! Ona ma 13! Ja to nie wiem, co to ma być w ogóle. Dlaczego to tak się dzieje? Dlaczego tak się dzieje? No, o, jaka szczęśliwa, kurde. To jest straszne po prostu. Ale przynajmniej plus, bo mam Deoxysa normal. Patrzcie sobie ładnie, zaraz wam pokażę. O, proszę bardzo. Jest po prostu piękny. Zaraz to mi chyba jeszcze brakuje tego tłuścioszka, tego defensywnej formy, ale dobra. Mam? Jest pierwszy shiny, ale patrzcie, jakie ma piękne w ogóle CP. Jeszcze jestem ciekawa, jeśli chodzi o statystyki. Proszę bardzo. Złapmy go sobie. Złapmy go, złapmy, złapmy i zaraz sobie... O nie! Bo on mi się złapać nie chce, o nie! Ej, czekajcie, bo to jest takie złe, że on mi się złapać nie chce. Tylko mi nie uciekaj, o nie, nie uciekaj od ciotki Saramedy. <laughs> Dobra, jest, wszedł. Bardzo dobrze i zaraz zobaczymy, bo tak, CP jest znośne jak na shiny. CP jest znośne, naprawdę, ale zobaczmy jeszcze Uprise'a. No dobra, niech będzie w sumie, dobra, może być. Jakby mu to dać na imię? Shouju, niech będzie Shouju, dobra. Niech będzie Shouju, ale jest ładny i nie wiem, czy właśnie jego nie zamienię, wiecie, bo jest naprawdę przeuroczy. Da, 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 da. Ale nie. Dobra, jest drugi, więc teraz muszę go złapać.
One się kończą? To dobrze.
Hop.
One kończą.
Hop. Chodź tutaj, świecąca małpeczko. Ale to nie było wcale takie głupie Incesa uruchomić. Ha, ha, ha. Jest, no to mam dwa. No to mam dwa. Uwaga, zobaczmy, jak wygląda. No jest ładny. Chodź tu, misiu. Ale jest, po prostu jest. Zobaczmy jeszcze tego. Nie, ten już jest normalny. Ale dobra, złapmy go. Przy okazji jeszcze będziemy sobie robić zdjęcia, bo jest naprawdę bardzo ładnie. O.
Ej, nie korzystacie z tego?
Dobra. Ja mogę skorzystać. Jeszcze zobaczmy tego, ale nie shiny. No dobra, w każdym bądź razie są dwa. Jej, mam i trzeciego, tylko teraz muszę go złapać. Dajmy mu malinkę, proszę, jak tak cię uwielbiam. I chodź. To muszę go teraz złapać. Słoneczko, słoneczko, przeszkadza.
No dobrze, złapał się, więc w sumie są 3. Jeszcze zobaczmy, jakie ma IV. No dobra, takie sobie, ale niech będzie. W ogóle zobaczcie, jak tutaj jest ładnie. Patrzcie, jak jest ślicznie w ogóle. I w ogóle ta płacząca wierzba jest super. A oni sobie poszli tam i nawet na mnie nie czekają. Mędy jedne. Wstrętne, paskudne. Zobaczmy jeszcze tego. Nie, normalny. I może jeszcze tego. Nope. Czyli dobra, idziemy dalej, to mam 3.
Dostałam.
Jej. Dobra, jest i czwarty shiny, tylko teraz jeszcze muszę go złapać.
O, dwa.
Jeszcze muszę go złapać i będzie dobrze. Zobaczymy. A, jest i ekipa cała. Mam czwartego.
Co masz?
Ha, ha, ha. Shiny czwartego.
Kto ma najmniej? No to Trade.
Też cztery.
Już, zaraz go ten.
Jednego. No ten Shiny Charmander to mój trzeci Pokemon.
I jest. To ładnie.
No.
Ale Ivy ma takie sobie.